W swoim najnowszym wystąpieniu Karol Nawrocki, kandydat na prezydenta, odnosi się do ostatnich wydarzeń politycznych i medialnych. Komentuje napiętą atmosferę kampanii wyborczej, mówi o działaniach kontrolnych NIK w IPN oraz odnosi się do publikacji swojego oświadczenia majątkowego. Zwraca uwagę na znaczenie przejrzystości, odpowiedzialności i spokojnej debaty publicznej. To głos w ważnym momencie politycznym. Warto go wysłuchać, by lepiej zrozumieć aktualne napięcia i wyzwania tej kampanii. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
Panie prezesie, dzień dobry.
Witam pana redaktora i witam państwa. Dzień dobry.
Dzień dobry. To była ciężka noc dla pana? Mógł pan w ogóle spać?
Doskonale spałem dzisiejszej nocy, jestem wyspany i cieszę się, bo przyjechałem wcześniej ze Stanów Zjednoczonych, jednak to różnica czasów wymagała tego, abym mógł w nocy dobrze pospać i tak też się stało.
Myślałem, że trochę stresu po ujawnieniu przez Onet sprawy mieszkania było. Nie denerwuje się pan?
Ja mam wysoki próg stresu, szczególnie jak wiem, że nie mam sobie nic do zarzucenia, więc oczywiście to wpływa, każdy dzień wpływa na kampanię, ale jeśli chciałby pan redaktor czy państwo usłyszeć, że było to coś szczególnie wyjątkowego w tej długiej już kampanii, która trwa, to nie i spałem dobrze.
Dochodzą takie słuchy, że w sztabie pożar, a wręcz panika.
No nie wiem, skąd dochodzą też te informacje do pana redaktora.
No media informują.
No właśnie, bo to jest, często jest świat mediów i świat polityki, ale jest też świat sztabu i świat kandydata. Te światy czasem się nie spotykają. Na pewno dla sztabu było to wyzwanie, no bo rzecz jest przecież obiektywna, ale rozmawialiśmy o progu stresu, a nie o tym, jak z tego operacyjnego jednak zagrania w porozumieniu ze służbami specjalnymi i z mediami należy wyjść. No tutaj ratuje nas prawda.
Zaraz będziemy rozmawiać o konkretach. Donald Tusk powiedział, że ta afera mieszkaniowa pana Nawrockiego brzydko pachnie. Pan Nawrocki miał się zaopiekować panem Jerzym, a zaopiekował się jego mieszkaniem. Więc zastanawiam się, mówi czy pisze Donald Tusk, czy chcielibyśmy, żeby zaopiekował się Polską.
Przede wszystkim słowa Donalda Tuska, regularnego kłamcy i człowieka, który ma relacje z Władimirem Putinem. Z tych relacji premier Donald Tusk powinien się raczej wyspowiadać, ale też ze swojej drogi do premierostwa w Polsce. Słowa Donalda Tuska nie mają dla mnie żadnego znaczenia. Jeśli chodzi o moją relację z Jerzym Żywickim, to jak wynika z dokumentów, które mam i z tego, co mówiłem, pomagałem człowiekowi od wielu lat i nie mam sobie tutaj nic do zarzucenia.
Czy nie boi się pan, że jednak ta sprawa wpłynie negatywnie na pańską kampanię? Już wielu obserwatorów twierdzi, Że znalazła się pańska kampania w największym kryzysie od samego początku.
No to specjaliści od sondaży, od wyborów najlepiej potrafią ocenić, co się stanie po tym wydarzeniu. Kilka dni wcześniej było duże wydarzenie, które oceniano jako też game changer tej kampanii, więc widzimy, jak dynamiczna jest kampania.
No dzisiaj sprawa mieszkania przykryła absolutnie spotkanie z Donaldem Trumpem.
No i pewnie jeszcze w tej kampanii, panie redaktorze, tego i drodzy państwo, musimy mieć świadomość, że wydarzy się jeszcze bardzo wiele. No, spadające poparcie dla Rafała Trzaskowskiego, fatalne jego występy w debacie, którą samo zorganizował w Końskich. Nerwowość w sztabie Rafała Trzaskowskiego sprawia, że do telewizji rządowej, do telewizji publicznej, do prokuratury, do Najwyższej Izby Kontroli muszą dołączyć służby specjalne państwa polskiego, żeby ratować kampanię Rafała Trzaskowskiego. To też sobie trzeba jasno mówić, że te wybory przecież nie są uczciwe. Myślę, że one przejdą do historii i będziemy jeszcze, nasze dzieci będą jeszcze o nich...
Ale tu jest absolutne dementi ze strony i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, i pana ministra Siemoniaka. Wręcz te pańskie oskarżenia, zarzuty traktowane są jako zniesławienie, kalumnie, że nie ma pan prawa tak mówić.
To nie są tylko moje zarzuty, panie redaktorze. Są już o tym konkretne wpisy specjalistów od służb specjalnych.
O kim pan mówi?
Ja od 2 miesięcy wiem, choćby o profesorze Sławomirze Cenckiewiczu, który informował o tym.
Ale wie pan, dzisiaj minister Nitras w Radiu Z powiedział, kiedy cytowałem mu profesora Cenckiewicza, że to nic dziwnego, bo to jest pański kolega z IPN-u, więc pana broni i liczy pewnie na posadę w przyszłym Pałacu Prezydenckim.
No tak, o posadach zupełnie nie rozmawiajmy. Przede wszystkim profesor Cenckiewicz jest specjalistą działania służb specjalnych, a ja panu redaktorowi i państwu gwarantuję, że od 2 miesięcy już mamy informację, że moja teczka z postępowania do dostępu do informacji niejawnych krąży i niestety ktoś kiedyś będzie musiał za to odpowiedzieć. Żyjemy w sytuacji, w której te wybory są po prostu nieuczciwe. Są nieuczciwe od samego początku, bo partia, która mnie popiera, ma niezgodnie z prawem zabraną subwencję. Najwyższa Izba Kontroli demoluje Instytut Pamięci Narodowej w kontroli, która również przejdzie do historii. 36 tysięcy kopii dokumentów, kilkudziesięciu nikowców, którzy no właśnie destabilizują pracę w Instytucie Pamięci Narodowej. Widzimy, co wyprawia telewizja rządowa, telewizja publiczna. Teraz, żeby ratować i rzucać koło ratunkowe Rafałowi Trzaskowskiemu, do całej akcji dołączają polskie służby.
No dobrze, ale czy ma pan na to dowody? Bo opinia takiego człowieka jak Sławomir Cenckiewicz jest opinią tylko i wyłącznie. To nie jest dowód. Każdy może sobie powiedzieć, że właściwie za akcją czy też za artykułem dziennikarskim stoją służby. To jest najlepsze alibi dla każdego.
Panie redaktorze, informacje, które pojawiły się wczoraj, które pojawiły się przedwczoraj, pochodzą z mojej ankiety bezpieczeństwa. Nikt inny nie miał do nich dostępu. To jest oczywiste, że właśnie z tego kierunku poszedł atak.
Czy rozważa pan wycofanie się z wyborów i ewentualne przekazanie poparcia na rzecz innego kandydata, na przykład Sławomira Mentzena, biorąc pod uwagę ten kryzys w kampanii?
Panie redaktorze, nie żartuje pan redaktor.
Czy nie rozważa pan?
Absolutnie. Absolutnie nie rozważam wycofania się z kandydowania. Zamierzam wygrać najbliższe wybory prezydenckie, mimo tego, że cały aparat państwa polskiego działa przeciwko mojej kandydaturze. Reprezentuję, odwiedziłem blisko 300 miejscowości, reprezentuję wielu Polaków, którzy wiążą ze mną wielkie nadzieje i z moją kandydaturą. Ani przez moment nie przeszło mi przez głowę, żeby się wycofywać. Ja zamierzam wygrać te wybory, mimo że to starcie jest nierówne.
To przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od pańskiego oświadczenia majątkowego, które dzisiaj rano ujawniono. Wynika z niego, że jest pan współwłaścicielem nie dwóch, a trzech mieszkań. Jak to możliwe? Dwukrotnie pan się minął z prawdą?
Nie minąłem się dwukrotnie z prawdą, panie redaktorze, i nie jestem właścicielem trzech mieszkań. To mieszkanie, które należy do mojej mamy i którego właścicielką jest moja mama, która szczęśliwie żyje i ją serdecznie pozdrawiam. Z przezorności wpisywałem do swoich oświadczeń majątkowych. Moja mama napisała testament, który został złożony przez notariusza. Ja o tym oczywiście wcześniej nie wiedziałem. Mama mnie o tym poinformowała. Postanowiłem wpisywać to do oświadczenia majątkowego. Księgi wieczyste wykazują jasno, że właścicielem tego mieszkania jest moja mama, a w zapisanym testamencie napisała, że ja i moja siostra po jej śmierci staniemy się właścicielami mieszkania. Wobec mnie od roku 2009 toczyło się wiele postępowań sprawdzających o dostępie do informacji ściśle tajnych, więc chciałem i organom bezpieczeństwa państwa polskiego, no ale także tym, którzy czytali te oświadczenie już nawet lata temu, dać wyraźny sygnał, że gdy umrze, nie daj Boże, moja mama, stanę się też właścicielem, współwłaścicielem z siostrą jej mieszkania. Więc jestem, konkludując, płacę kredyt za mieszkanie, w którym mieszkam, 60-metrowe, tam mieszkam ze swoją pięcioosobową rodziną, no i jestem zgodnie z prawem właścicielem także mieszkania 28-metrowego, do którego jednak nie mam kluczy, bo traktuję je jako własność Jerzego Żywickiego od wielu, wielu lat.
Ale formalnie, no, skoro pan przedstawił tą informację w dokumencie, jakim jest oświadczenie majątkowe, figuruje pan tam jako współwłaściciel razem z siostrą.
Nie, właścicielką tego mieszkania jest moja mama. Ja dopiero się stanę współwłaścicielem tego mieszkania razem z siostrą, jak moja mama odejdzie, mam nadzieję, oczywiście jak najpóźniej.
No dobrze, czyli po co pan to zrobił? Żeby ktoś panu czegoś później nie zarzucił? Po co pan wpisał tą informację?
Tak jak panu redaktorowi mówię, od 2009 roku jestem, no, w związku z wykonywanym przeze mnie zawodem. Jestem poddawany analizom przez służby, więc dałem wyraźny sygnał po złożeniu tego aktu notarialnego u notariusza. Służby mają dostęp do takich aktów, że mam świadomość tego, że moja mama zapisała w testamencie mieszkanie, którego jest właścicielką.
No dobrze, ale dlaczego w tej deklaracji złożonej do Sądu Najwyższego w oświadczeniu majątkowym nie ma tej informacji o zapisanym w testamencie 50% udziale w nieruchomości, której właścicielem jest pańska żyjąca mama?
Właśnie jest zapis, że jest takie mieszkanie, którego stanę się właścicielem.
A to jest aktualne oświadczenie majątkowe?
Aktualne oświadczenie majątkowe jest z roku 2020.
Czyli to, co pan przedstawił dzisiaj, to jest nieaktualne oświadczenie majątkowe?
To, co mój sztab dzisiaj przedstawił, to jest oświadczenie majątkowe z 2021 roku.
No właśnie. Okej.
Tutaj pan redaktor ma, bo też wiem, że pani marszałek Biejat pytała o moje najbardziej aktualne oświadczenie majątkowe, które także zostało złożone do Sądu Najwyższego. Ono jest z roku 2025 roku. No zawiodę państwa, niewiele się wydarzyło w moim majątku między 21 rokiem a 25. Rzeczywiście mam więcej środków pieniężnych zgromadzonych w walucie polskiej, ale kwestie moich mieszkań pozostają tu bez zmiany. Zdewaluował się także mój samochód Opel Insignia z roku 2011, więc macie już państwo dostęp do moich oświadczeń majątkowych i z roku 21 i z roku 25.
Czy to oświadczenie majątkowe z 25 roku jest już w internecie, w social mediach?
No to pierwszy raz teraz u pana redaktora.
Czy opublikuje pan to? No bo pytanie jest takie, dlaczego pan opublikował z poprzedniego roku oświadczenie, a nie ostatnie?
Panie redaktorze, ja każdego roku składam oświadczenie majątkowe. To, które opublikowaliśmy, czy opublikował mój sztab, dotyczy roku 2021.
Mhm.
Tu jest z roku 2025. Jak będziecie państwo chcieli, mogę opublikować swoje wszystkie oświadczenia majątkowe. Nie mam z tym najmniejszego problemu, bo one się nie zmieniają. Tak, tak.
Okej, ale ja myślę, że dobrze byłoby, żeby pan opublikował to oświadczenie aktualne.
I zachęcam do tego też wszystkich kontrkandydatów oczywiście.
Okej, czyli opublikuje pan to aktualne i puści pan do mediów.
Wrócę i opublikuję. Tak jest.